Odporność to jest teraz choroba dwudziestego pierwszego wieku, dosłownie. W Niemczech miałam dużo klientów z Niemiec i mówili, że w Niemczech w ogóle nie diagnostują tej choroby. Instagrama. U mnie Instagram nie pracował. Facebook mi pododawał do znajomych w ogóle tych osób, jakich ja nigdy nie szukałam i nie dodawałam. O co chodzi w ogóle?
To jej zachowanie, jej tytułowanie się i tak dalej. Ja nie wiem, czy oglądałaś kiedykolwiek film Kariera Nikosia. Znaczy, zacznijmy od tego, że Anastazja swoją karierę zawodową zaczęła w domu publicznym w Niemczech.
Kochaniutka moja, ci powiem tak, że ja też przeszłam zaburzenie odżywienia, ja przeszłam sportową bulimię, anoreksję i ja jestem ze zawodu psychologiem, stricte jako psycholog nie pracuję, ale pracuję jako ekspert żywienia.
Czy kojarzycie, kim jest Wiernikowska?
Nie Nie.
Ta cała, ta, ta cała oszustka, ta co pani niby dietetyk po studiach. Generalnie obnażyli ją do zera. Aż się Wiernikowska poddała i normalnie sama przyznała, że tych studiów nie pokończyła. I teraz uwaga, wiecie dlaczego to poruszam? Wiernikowska zdoksowała jej wszystkie Facebooki, cokolwiek by
A co się jest w internecie publicznie, to to już nie jest karalne. Sorry. Pozdrowić tam. Czy pracuję ja z ludźmi z zaburzeniami odżywienia? Jako żywieniowiec? Tak. Nie jestem psychoterapeutą. Nie stawię żadnych diagnoz.